Szukasz dla swojej firmy darmowego kreatora strony, sklepu internetowego lub strony docelowej? Wypróbuj Bitrix dwadzieścia cztery. Wiodący bezpłatny system zarządzania treścią połączony z C R M i narzędziami do e-marketingu, z których korzysta ponad sześć milionów firm na świecie. Bitrix dwadzieścia cztery pozwala osobom prywatnym i małym firmom tworzyć własne strony internetowe bez zatrudniania programisty. Nasz oparty na blokach kreator witryn zapewnia setki gotowych bloków i dziesiątki szablonów zoptymalizowanych pod kątem S E O. Będziemy nawet hostować Twoją stronę i możesz używać własnej nazwy domeny bez żadnych opłat. Platforma e-commerce Bitrix dwadzieścia cztery pozwala uruchomić bezpłatny sklep internetowy w kilku prostych krokach. Zamówienia, dostawa, zarządzanie zapasami i przetwarzanie płatności są w pełni zautomatyzowane. Wszystkie strony i sklepy w Bitrix dwadzieścia cztery są zintegrowane z naszym darmowym C R M i wielokanałowym centrum kontaktowym. Oznacza to, że Twoi klienci i osoby odwiedzające witrynę będą mogły komunikować się z Tobą poprzez e-mail, czaty na żywo, komunikatory mobilne, sieci społecznościowe, formularze internetowe lub połączenia telefoniczne. Zdobywaj nowych klientów i dbaj o obecnych za pomocą narzędzi do e-mail marketingu i inteligentnych narzędzi do przekształcania leadów w klientów. Skorzystaj z naszego modułu Sales Intelligence, który śledzi budżet reklamowy i automatycznie oblicza R O I dla każdego kanału marketingowego.
Bitrix twenty-four, free, unlimited, online.